Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony ponownie Mateusz Lech oraz Paweł Jeżowski. Ja teraz się zorientowałem, że my na zaczynaniu mamy jajecznicę tam, że forma jedzenia.
Mhm.
Wczoraj raczej nie powinno się jeść do programu, a dziś?
No dziś właśnie, ponieważ spodobał się kącik tutaj kulinarny,
Nie, ale schudnę przez ciebie to chyba.
to ja bym kontynuował.
To
Ale dobrze, dzisiaj tak lightowo.
dobra.
Piszcie, czy wolicie tak bardziej lightowo, czy jednak takie mocniejsze materiały. Bo ja tak preferuję mocniejsze.
Mhm.
Dzisiaj mam pytanie do ciebie, czy lubisz pierogi?
Lubię, tak. I to z różnym farszem.
Lubisz, to źle. A dużo jesz tych pierogów?
<laughs> To źle. Nie wiem, ale tak raz w miesiącu może.
A, no to dobrze. Bo to chyba nie często. Tu okazuje się, że nadużywanie pierogów skraca życie.
Mhm. Ale mówimy o jedzeniu.
Nadużywanie pierogów, tak. A co ty z tymi pierogami innego robisz raz w miesiącu?
Nie, nic. <laughs> Nic, nic.
Lepisz, czy o co chodzi?
Nie, pytam jedzenie, tak.
Nie, jedzenie, tak, nadużywanie pierogów, tak.
No dobrze, dobrze.
No.
Skraca, a o ile?
Lekarze twierdzą, że przejadanie się tym daniem w połączeniu ze szkodliwymi nawykami takimi jak niska aktywność podważa zdrowie. I tu okazuje się, że
No dobrze, ale to można powiedzieć o wszystkim, co ma mąkę.
nawet preparaty przeciwstarzeniowe nie pomagają.
A, że <laughs> jest pieroga, ale z farszem, z jakimś tam ten
Że zjesz i tam jakieś kilka tych, to nie. Że jak na przykład, wiesz, z jarmużem, tak, czy jakimś, to nie.
omega 3, coś tam. Tak.
Nie.
No dobra. Niech się lekarze zajmą poważniejszymi rzeczami, od pierogów się odtentegowują. No dobrze, no okej. No to to samo z makaronem, z pieczywem, wszystko tak można powiedzieć.
No to teraz mam, no wszystko, co cukier zawiera, wiadomo.
No, tak.
Czy mąkę, tak, no bo to w sumie to samo.
Mhm.
Słuchaj, mam do ciebie pytanie. Możesz nie odpowiedzieć, bo ty żony nie masz, ale masz jakiegoś partnera, partnerkę, z tego co wiem.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
To możesz odpowiedzieć. A tu dalej możesz nie odpowiedzieć, bo pytanie jest, czy zdradzasz.
Mogę. Nie. Mogę odpowiedzieć.
Mogłeś nie odpowiadać, ale dobrze, odpowiedziałeś.
Ale odpowiedziałem, tak. Jestem poczciwy.
No i w
Co ty mi zarzucasz w ogóle?
tym momencie część zawodów dla ciebie jest zamknięta. To są badania, jakie zawody najczęściej zdradzają.
No. Polityk.
Nie mam tutaj takiego, ale blisko.
Przekonania zdradza <laughs> swoje.
Tu mam naukowców i ekspertów, którzy badali związek między zawodem wykonywanym a skłonnością do zdrad.
Nie, no to myślę, wiesz co, ludzie, którzy w delegacje dużo jeżdżą, bo pewnie mają okazję i daleko, i rozłąka, więc ci.
I zgadnij. No, tu cię zaskoczę, bo ja mam inne dane. Tutaj badani byli, poczekaj.
Modele, modelki, gwiazdy telewizji i tak dalej.
Nie.
Też nie.
Tu jeszcze ważne, że badani były osoby od 25 do 54. A więc się chyba łapiesz.
No łapie się, tak.
Ja jeszcze chyba też, ale już tak na granicy.
No dobrze, ale to czekaj, no to jeżeli nie w delegacji i nie bardzo ładni, to kto?
Lekarze,
A kiedy oni mają czas na to, ty?
chirurdzy,
To też lekarze, nie?
tak, chirurdzy, lekarze, najwięcej tych zdrad, dyrektorzy generalni,
Mhm. Bo kasa, no.
no i zaskoczę ci bezrobotni.
Mają dużo czasu.
No, czyli ci, którzy mają bardzo dużo czasu wolnego i nie wiedzą, co z tym czasem zrobić, i ci, którzy nie mają tego czasu wolnego.
A no to kiedy oni? Kiedy ten chirurg? Na sali operacyjnej?
No może w przerwach. <laughs> Wiesz, no tu ja sobie to tak tłumaczę, że ci lekarze mają dużo kontaktu z pacjentkami, tak, czy z rodzinami, czy dużo takich międzyludzkich, nie wiem.
Ale co ty im zarzucasz, że na narkozie?
Nie, no, że chodzi o to, że no inne zawody jakoś widocznie nie mają tych skłonności. Może to też wynika na przykład, nie wiem, ze stresu.
A skąd są te badania, za przeproszeniem ciebie zapytam?
Stany Zjednoczone.
A, dobra, to zupełnie coś innego. Tam lekarz nie przepracowuje się, nie ma takich długich może dyżurów jak u nas, że siedzą cały czas w szpitalach.
Natomiast najgorsza sytuacja jest wśród bezrobotnych.
Najgorsze czy najlepsze?
Znaczy najwięcej strat, tak, najlepsze, tak.
A. <laughs> Tam to jest hulaj dusza.
Co piąty bezrobotny zdradza swoją żonę.
A lekarze, co który?
Mniej, ale nie mam dokładnych danych.
Bo się zastanawiam, czy się parują <laughs> w ten sposób. Bo lekarz nie ma czasu, ale bezrobotny, czy bezrobotna ma dosyć elastyczny grafik.
Tak, natomiast mam też odnośnie kobiet.
A to było o mężczyznach.
Mężczyzna, tak.
A, okej. Myślałem, że lekarz...
Wśród kobiet jest inaczej.
Bo myślałem, że lekarzem kobiety mogą też być, że to jest w jednej tej.
Nie, podzielono na mężczyzn i kobiety.
A, okej.
Okazuje się, że mężczyźni tutaj jako lekarze tak, często, a jeżeli chodzi o kobiety, to nie ma, jeżeli chodzi o te grupy zawodowe.
Jako lekarze. Nie ma lekarzy?
Nie, nie ma zdrad. Na stanowiskach kierowniczych, bo tu jeszcze dyrektor generalny i ci menadżerowie, na stanowiskach kierowniczych zdrad prawie nie ma.
No ale ich jest mało. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o bezrobotne kobiety, to odsetek jest nawet większy niż wśród mężczyzn. I też kobiety, które mają niskie dochody, też tak to wynika.
Okej. A.
No, takie to.
Okej. Ale to teraz robimy ferment w wielu mieszkaniach może, wiesz, tam zaczną się pytania, nie?
Czyli jak, no, <laughs> tak, co ty robisz?
<laughs>
Jak ja w pracy jestem?
Tak. Jaka drzemka o 12:00? <laughs> Dlatego nie odebrałaś, coś mi tu śmierdzi.
Jakiś monitoring ciągły, tak.
No okej.
No,
Dobrze, nie, to jest śliski grunt, może nie brnijmy w to, bo tak.
śliski temat, tak.
No dobrze, no ciekawostka. Ja mam natomiast dla ciebie inną ciekawostkę. Pojawił się pomysł i ja go wyceniam na $1 000 000. Bo jak wiesz, od dłuższego już czasu można sobie powiększyć piersi. Czy kobiety mogą?
I co, chciałbyś?
Nie, <laughs> kobiety raczej.
To jakiś nowy ten.
Tak, można te wkładki sobie silikonowe zrobić. Mężczyźni z kolei mogą sobie powiększyć te części na dole, rumburaka i tak dalej.
Mhm.
Opisywaliśmy cały proces, możecie sobie odszukać gdzieś w drugim sezonie Jaruskiego, nawet chyba rysunek był, tak mi się wydaje, że te rozcinane, coś tam znajdziecie sobie, albo widzowie podpowiedzą.
Stopy, no. Mhm.
Natomiast teraz pojawiła się reklama produktu i wydaje mi się, że to jest ściema, ale jeżeli nie, to zobacz, jaki to byłby sztos. Patrz.
RGB Smart Implant. Discover the perfect harmony of technology and aesthetics. Step into a glowing future
Widziałeś takie coś?
that's uniquely yours.
Podświetlane.
And the best part? You're in complete control. You said, turn it pink with a touch. Boom, it's pink. You felt a little purple today? It got the message. Now you're glowing in violet. Go on, embrace the glow.
No i zobacz, jaki to jest kreatywny pomysł, jak wiele można tym osiągnąć. Tak się
<laughs> Że rumburaka też?
No właśnie, no jeżeli można piersi, no małe lampki RGB też są.
No bo jak implant, tam rozumiem też można. Tak.
Weź mi tu poświeć.
<laughs> Weź mi tu poświeć.
W samochodzie. Że już nie trzeba z latarką.
Na śrubkę, tak.
Nachyl się.
Tak.
Tak, bo mi tam śrubka wpadła.
Nie no.
No.
Ja mam pierwsze pytanie, jak to ewentualnie ładować? Wydaje mi się, że jakieś ładowanie indukcyjne, że możesz sobie przyłożyć teoretycznie, chyba by było.
A to się ładuje?
No wiesz, no jak lampka RGB, no to potrzebujesz jakieś źródło energii, nie? To ja wiem, że to są diody i mało potrzebują, ale coś do ładowania chyba tak, no ale technologicznie, skoro masz wszczepiane rozruszniki i one też się jakoś tam ładują, no to takie lampki też można by było.
No. Nocne. Mhm.
Więc tak, można, tak jak tu pani mówiła, mam zły nastrój, nie podchodź, no to tu na fioletowo na przykład, nie? Albo chcę tam się pocierać, to na różowo i nie musisz się komunikować, nie? Ale też, wiesz co, bo są takie telewizory, nie wiem czy kojarzysz, gdzie ten obraz wylewa się z ekranu. Masz takie podświetlenie Ambilight, nie? To się chyba nazywa.
No wiem.
No i można by było sobie to zsynchronizować jakoś. Jak sobie leżysz, no to Ambilight tak już tuż przed twarzą, że to, co tam na ekranie, tu ci też tak miga, więc to by było takie kreatywne.
Mhm.
Można by było też w drugą stronę, bo wiesz, jest cała ta branża filmów dla dorosłych, no i sceny w nocy by mogły wyglądać zupełnie inaczej. To też by było ciekawe, nie?
A, to tak nastrojowo. Okej, tematycznie.
No wiesz, no czy tu kobieta, czy mężczyzna z tym rumburakiem, no potem jeszcze podświetlenie od wewnątrz, coś tam, więc tu kreatywność jest bardzo duża i tak się zastanawiam, bo to już by był chyba półcyborg, chyba byśmy wchodzili w takie cybernetyczne takie, że jesteś,
Na taśma LED na tym, na czole.
no tak, no też ma bezinwazyjne, no. A
No, przyklejone, no.
jakbyś miał takie połączenie techniki z naszymi ciałami, to co byś sobie zrobił? Nie mówię o tam rumburaku czy coś, tylko jakieś takie...
Ja nic. Nic. Nic nie robię.
<laughs> Ja nie pytam ciebie, czy podświetlisz sobie rumburaka.
Nic nie robię. To jakieś fantazje widzę.
Nie, ale może wiesz, jakieś zastosowanie, które mamy w telefonach, czy coś jakieś takie na ciele. Może fajnie by było mieć kartę.
Są podobno, można sobie szczepić kartę, tak, do ręki.
No właśnie, i że tylko tam machasz ręką, nie?
W Polsce wszczepiają. Że dotykasz i sobie możesz tutaj, wiesz.
Wiesz, w medycynie są, że ci cały czas mierzą tam poziom cukru, jakieś ciśnienia i tak dalej.
No to akurat pewnie mogłoby być przydatne jakieś takie medyczne zastosowania.
Mhm.
O, i popatrz, rumburak ci świeci na fioletowo, wiesz, że musisz iść do lekarza, bo cukier na przykład za wysoki.
Mhm. <laughs> Cukier spadł, tak, ale
<laughs> Albo zaczyna ci w spodniach świecić na czerwono alarm, że ciśnienie, trzeba tabletkę wziąć na zbicie.
no. Tak, no.
No jest, kiedyś w telefonach była taka dioda z powiadomieniami. I ona na różne kolory, w zależności czy to połączenie, czy SMS. No to takie coś gdzieś wszczepić.
Mhm. Że nie musiałbyś tego ciśnieniomierza, tylko krótkie spojrzenie w dół, nie?
Tak, że na czerwono. Tak, tak. Mówisz, coś mi miga, nie? Patrzysz, mówisz, o, trzeba wziąć tabletkę, albo muszę przestać iść tak szybko, albo coś takiego, nie?
Mm.
Zwolnić. No to takie ciekawe rozwiązania, nie?
Tak, albo zwolnij, bo rumburak tak się tutaj przegrzewa.
Tak, <laughs> przegrzewa.
No, ciśnie, no.
Komunikaty dźwiękowe, nie, że tam, no nie.
No dobrze, widzę, że się rozmarzyłeś.
Tak, no bo ja lubię nowinki technologiczne. I tak, chociaż myślę, że
Wszczepiłbyś sobie takiego implanta. No dobrze, to tutaj widzowie poprosimy o donaty. Nie wiem, ile taki implant w rumburaka kosztuje. No ale Mateusz,
no jeszcze, żeby z RGB, nie, tam ten...
tak, na pilota, tak, tam ze smartfona sterowany.
Tak, jakbyście zobaczyli, że coś dziwnie mam poświatę od dołu, to znaczy, że już jesteśmy po zabiegu.
<laughs> Taką zieloną. To już po. I pierwsze testy były wtedy, znaczy.
Tak. Masz coś jeszcze dla mnie?
Dzisiaj nie, ale mam jutro.
No dobrze, to zapraszamy na poważniejsze informacje o godzinie 9. Wy dajcie znać w komentarzach, niekoniecznie, czy byście chcieli podświetlane części ciała, ale może jakieś inne nowinki techniczne w waszych organizmach. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.